Kochani, tutaj ksiądz Łukasz mówi, żeby tak w przerwie, bo on tak jest zatroskany o wasze zdrowie takie psychiczne, żeby nie przeciążyć naszych dusz. I mówi, żebym kilka słów powiedział o Atenach Roztocza. Otóż w roku pańskim 2020 Pan Bóg zainspirował taką piękną myślą, żeby w Polsce powstały Ateny. A co to znaczy Ateny Roztocza, których pełna nazwa brzmi Ateny Roztocza Deo Reginae Poloniae et Patriae. Ateny to kolebka nauki ludzkości. W Atenach starożytnych narodziła się nauka. I my chcemy zaprezentować najwybitniejszych uczonych świata w tamtym miejscu, na Roztoczu, która jest krainą geograficzną na północ od Kraśnika, później idzie na wschód jako Roztocze Zachodnie i koło Zwierzyńca, czyli tam, gdzie budujemy Ateny Roztocza, Roztocze przechodzi w Roztocze Środkowe i biegnie do granicy obecnej z Ukrainą w Hrebennym i to są 2/3 Roztocza, a 1/3 teraz jest na Ukrainie i kończy się największym miastem Roztocza, Lwowem. I za Lwowem kończą się pagórki Roztocza i kończy się nasza kraina geograficzna. I pomyśleliśmy, kochani, nie wiedząc jeszcze wtedy o tym, że śluby króla Jana Kazimierza, śluby narodu polskiego dla naszej matki i królowej, że one odbyły się w krainie geograficznej Roztocza, bo Lwów należy wciąż do krainy geograficznej Roztocza Wschodniego, nazywanego przez niektórych południowym. I właśnie na Roztoczu rozstrzygnęło się to poświęcenie narodu Królowej Polski. I dlatego w naszej nazwie Ateny Roztocza widnieją jeszcze pojęcia Deo, Reginae Poloniae et Patriae, czyli Bogu, Królowej Polski i Ojczyźnie. I chcemy, kochani, w tym miejscu pobudować trzy domy filozofii starożytnej, średniowiecznej i nowożytnej i współczesnej, ale te domy są poprzedzone popiersiami najwybitniejszych mężów stanu starożytnego świata. Rozpoczęliśmy od Homera, później wielkiego polityka Solona, który starożytnym Atenom zapewnił niesamowitą sprawiedliwość, bo stawiał absolutnie na prawo.
którego celem jest sprawiedliwość. I dlatego zbudował taki kształt polityki w pogańskim świecie, którego praktycznie nikt już później nie mógł przebić w jego doskonałości. Dlatego mamy drugie popiersie Solona. Trzeci w kolejności chronologicznej to Sofokles, dramaturg wspaniały starożytnej Grecji, który między innymi sformułował Antygonę. Bardzo cenny dokument duchowy, ale także i prawny, także na nasze czasy. Później jest Herodotos, czyli ojciec historii i geografii. Później jest Hipokrates. Zauważcie, kochani, że współczesna medycyna rozwiodła się z jej ojcem, Hipokratesem. Bo dzisiaj już w medycynie nie chodzi o to, żeby najwyższym celem było leczyć człowieka, tylko aplikować procedury medyczne, które koncerny farmaceutyczne opracowują. Więc przywołaliśmy popiersie w piaskowcu, już jest wyrzeźbione, Hipokratesa, żeby współczesnym pokoleniom ludzkości wskazywać na ojca medycyny, który mówił, że jednym z naczelnych priorytetów w sztuce medycznej jest nie szkodzić. Później jest, kochani, Wergiliusz i Horacy, Rzymianie. A to dlatego, że ci poeci i wielcy mężowie wyprzedzili filozofów. I w Domu Filozofii Starożytnej zaprezentujemy starożytnych Greków, Rzymian, Egipcjan, Żydów, te społeczności, które wydały znaczących myślicieli starożytnych wieków i wtedy, kiedy się te społeczności kształtowały. Później będzie Dom Filozofii Średniowiecznej, w której zamieściliśmy aulę. Aula będzie tak na kilkaset miejsc i tam chcemy prowadzić nauczanie. Ale kochani, pod jakim szyldem? Otóż, jak jesteście tutaj w Bazylice Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Gietrzwałdzie, to jak tylko wejdziecie do kościoła, to zerknijcie na sufitowy fresk, który jest wykonany na drewnie. I jest, kochani, tutaj z nami artysta malarz, nasz przyjaciel pan Jacek Schmidt, który ma swoją galerię w Warszawie, Pradze.
Wykonał 1/5 z tych 21 metrów długości razy 9 metrów szerokości tego fresku tutaj, w miejscu objawień Matki Bożej, pan Jacek zredukował do 1/5. Mamy 4 metry wysokości i zdaje się, że ponad metr szerokości obraz, kopię tego fresku, obraz olejny. I chcieliśmy, tęskniliśmy za tym, żeby w auli była kopia sposobu objawiania się Matki Bożej z Dziecięciem Jezus z pierwszych 4 dni, czyli od 27 do 30 czerwca 1877 roku. A później, kochani, na kampusie mamy taką kaplicę, której mostkiem kapitańskim jest wierna kopia Matki Bożej z Gietrzwałdu. I rzeźba Matki Bożej Królowej w Piaskowcu, Królowej, taka, prawie że taka sama, może nie taka piękna jak naszego kochanego przyjaciela pana Jurka z Jedlicza, ale starająca się naśladować to piękno, które pan Jurek wyraził w tym swoim dziele. I tam jest, kochani, kapliczka cała, to jest statek wymurowany. Mamy oryginalne rzeczy z muzeum w Polsce, z nadmorza, a mianowicie mamy bukszpryt wyłowiony na dnie Bałtyku z czarnego dębu, który ma ponad 1000 lat. Mamy kotwicę, która waży ponad 1,5 tony, ta właściwa kotwica. Później mamy zapasową kotwicę, która waży około 300 kilogramów. Ale kochani, i później mamy Dom Filozofii Nowożytnej i Współczesnej. I równolegle chcemy zaprezentować biblijne i eklezjalne dzieje wiary. I tak Ateny są, kochani, syntezą nauki i wiary. Serdecznie Was zapraszamy, a za każde wsparcie całym sercem dziękujemy.